Oj, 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 coś ty narobił.
Taki oszust sprzedał taki traktor zepsuty.
Ja. To każdy handlarz to oszust.
No. Dobra. A ciągnik był najlepszy z tego, z gospodarstwa, także...
Pierwszy właściciel. Miało być dobrze, a wyszło jak zawsze.
No. Cześć, witam was bardzo. Dzisiaj będzie taki filmik troszeczkę inny na temat reklamacji, bo takie też się zdarzają. Zaraz wam tu wkleję kawałeczek filmiku, do czego to będzie dotyczyć. Pamiętacie, kiedyś kupiłem taki ciągnik. Tytuł filmiku chyba był kupiłem kupę złomu, coś takiego. Takiego John Deere'a 4040S. Kupiłem go w ciemno. No tam zaufałem sprzedawcy, że tak powiem tak. Był jakiś tam, ktoś mi tam polecił go, nie w niedużych pieniądzach. 20 kilka, 20 parę tysięcy. A my sobie odrestauruję, zrobię go tam i ten. I tam jest filmik z tego zakupu tego nabytku. Silniczek fajnie pracował, tam było parę rzeczy do poprawy. Trochę tam go ogarnęliśmy na szybkości, ale okazało się, że idzie woda do oleju. Zgłosiłem to do tego gościa, co kupowałem, bo miało być wszystko ok. No po jakichś tam małych, mówię, kurczę, no tak trochę nie w porządku jest. Że tak mówię, miał być dobry, a tutaj woda w oleju, to trzeba tu dużo pracować, dużo ten. No i w końcu tak doszliśmy do porozumienia, że ten człowiek zwrócił mi 1500 zł w formie takiej jakby no zadośćuczynienia, tak? Ale widzicie, jak to jest w życiu. Też tak postąpiłem, do niego się odezwałem, mówię, bo ja sam też czasami zwracam jakieś tam kwoty, czy dogaduję się z klientami, jak sprzedam coś i coś się okaże jakimś tam niewypałem, to też tak samo robię. Mówię, no to kurczę, skoro ja mówię dla kogoś też zwracam pieniądze, no to niech ktoś zwróci do mnie. No ale niestety sytuacja się odwróciła. Sprzedałem ten ciągnik mojemu tam, mój klient to już był, kupywał jakieś tam części ode mnie. Bardzo wesoły, miły człowiek. I sprzedałem ten ciągnik jemu jakąś tam minimalną prowizją, nawet można powiedzieć, że bez tego, bo to, co dołożyłem, te części, to była ta kwota wyższa od tej, którą kupiłem. Sprzedałem mu z tą wadą, mówię, że idzie olej, woda idzie do oleju, mówię, robi się olej siwy, ale mówię, no to klient był, mówi, zdecydowany, dobra, mówię, ja sobie to zrobię, pewnie uszczelka pod głowicą, ostatecznie o-ringi, no i też tak samo myślałem, mówię, słuchaj, dobra, mówię, jak będzie głowica nie tak, to ja ci drugą głowicę dam za darmo w ramach reklamacji. Był problem też tam ze sprzęgłem, to sprzęgło też mu obiecałem, że mu dam to, co trzeba będzie, to mu dam po prostu w ramach reklamacji, czyli taki no po moich kosztach jakby no. Ale że mam tych części, no to mówię, to dam, żeby klient był zadowolony. No i tak się stało.
Klient przyjechał po głowicę, ściągnął głowicę, okazało się tam, że uszczelka myślał, że jest uszkodzona, zmienił głowicę, chłodniczkę oleju chyba zmienił też, no i woda dalej idzie. Chociaż stał blok cały z wodą, mówi 2 tygodnie zalany i nic nie poleciało, ale jak go uruchomił, rozgrzało się, poszła woda. Więc co, no, dzwoni, mówi, kurczę, no szkoda, no mówię, że tak się dzieje, mówię, pewnie te gumki na o-ringi na tulejach. No dobra, mówi, a że człowiek naprawdę jest przesympatyczny pan i nie robiący problemów. Mówi, dobra, rozbiorę, mówi, wyciągnę gumki kosztują po 10 zł na tuleje, to nie jest duży pieniądz, tylko trochę roboty, nie? A że nie boi się roboty, zna się na rzeczy, no to tam dla niego to nie jest nic nadzwyczajnego. Ale mówię, tak mnie coś tknęło, mówię, kurczę, czy przypadkiem nie był zamrożony, mówię, blok albo pęknięty między tulejami, bo te silniki czasami lubią pękać. To jest silnik 5,9 litra z turbo. I mówię, słuchaj, sprawdź, jak wyciągniesz te tuleje, te gumki będę zmieniał, zobacz, mówię, czy tam nie jest pęknięty między tulejami. No i pech chciał, że był pęknięty. I co w tej sytuacji? Mówię, kurczę, no to teraz co? Mogę powiedzieć, słuchaj, kupiłeś taki, no to tam sobie radź sam już, nie? Ale niestety wziąłem to na klatę i tu właśnie leży blok dla tego mojego klienta. Kupiłem silnik z głowicą, tam głowica na beczce leży. Taki z głowicą, bez pompy wtryskowej, bez rozrusznika. Tu już Robert właśnie go pracownik rozebrał. Z pękniętym wałem. Ale tak to jest. No tam on zalany był sam na dworzu. Tutaj wygląda, widzicie, nie wiem, czy to będzie widać, czy nie. Zardzewiałe tutaj. No ale ważny jest blok, tak? Żeby był blok cały. Też zaraz za chwilę się okaże, bo powyciągamy, zdemontujemy wał, zdemontujemy tłoki, tuleje i zobaczymy, czy też nie jest pęknięty. Chociaż to jest, mówię, no chodził do końca, pękł wał, tak? Dałem ogłoszenie na Facebooku, tam na karcie społeczności. No i odezwał się kolega, mój klient stary, polecił, dał mi namiar właśnie na ten silnik. Mówi, słuchaj, wiem kto ma i pewne jakby źródło, także pojechałem wczoraj wieczorem, w poniedziałek wieczorem, bo sytuacja wyszła w sobotę z tym silnikiem. No i zakupiłem i teraz zadzwoniłem do tego, znaczy zadzwonił w sumie ten klient do mnie, to kupił ode mnie ten ciągnik i mówi, słuchaj Robert, co teraz robimy, bo tam pisał mi SMS-y. Ja mówię, dobra, nie bój się, nie zostawię cię tak, masz ode mnie blok za darmo. No i tak będzie musiał dołożyć kupę pracy, żeby to przełożyć po prostu.
Ale no widzicie, czasami trzeba dołożyć. Nie zarobię na tym, nie zarobiłem i nie zarobię już na tym, tak? Ale to nie tylko pieniądze się liczą, bo gdyby każdy tak podchodził do sprawy, to byłoby przyjemniej kupować i sprzedawać, a ja staram się po prostu nie robić sobie problemów i nie lubię mieć problemów. I czasami trzeba tam szybko rozwiązać sytuację. Ja polecam wszystkim, żeby takie problemy, które wychodzą w życiu, nie brać jako problem, tylko po prostu, dobra, no, jest blok pęknięty, stało się, chociaż nie, to nie moja wina, tak, bo ja kupiłem już takim pękniętym blokiem, nie moja wina, trzeba brać na klatę, załatwić sprawę i żyć dalej. Zarobi się na czymś innym albo kiedy indziej. Są rzeczy czasami w życiu ważniejsze niż tylko pieniądze, tak? Pieniądze można odrobić, a zdrowia, czy tam właśnie psychicznego zdrowia, tych stresów, po co mi to, mógłbym gościa powiedzieć, no chociaż nie mam takiego no, nastawienia, ale mógłbym, drugi by powiedział może, że dobra, widziałeś co brałeś, mówiłem ci, że woda idzie, no to sobie radź sobie sam, nie? No ale to wiadomo, to by się nie obróciło później w coś dobrego, tylko pewnie w coś złego. Także to na tyle. Rozbieramy blok. Dobra, nie wiem gdzie skończyłem, bo kamera mi wypadła. Wyłączyła się. Zobaczcie, to świeżutko to wygląda ten silnik. Tutaj te pęknięcie, zobaczcie. Na korbowodzie tu pękł. Na pierwszym cylindrze. Tu już go rozbieram. Nawet świeży, fajnie wygląda wszystko. Chyba dziewica, bo nie widać, żeby tutaj coś było ruszane. Głowicę też ściągnęliśmy i tak sami z Robertem zastanawialiśmy się, czy to jest ruszana, czy nie ruszana ta głowica. Tak na dwa razy, że tak powiem. Tutaj kółka też fajnie wyglądają jeszcze, wszystko. A, czy tutaj to i pierwszy raz mi zeszły ten talerzyk taki. Zeszło mi to dosłownie bez żadnego oporu. I taka tulejka ślizgowa, co tam symerek na tym chodzi. Zsunęła mi się ręcznie normalnie. Klin wyszedł. Mówię, kurczę, jakoś tak chce współpracować ten silnik, widzę. No i tutaj też nie tak źle to wygląda. Od drugiej strony oczywiście to wygląda gorzej, bo jest całe zardzewiałe tuleje. No ale to nam chodzi o tą stronę. Myślę, że tutaj się nic nie stało. Jeszcze odkręcę tą stopę główną. Będę widział, czy nie, może nie trzeba będzie osiować albo coś, ale miejmy nadzieję, że nie. No nieźle pękło.
Dobra, działam dalej. A tu jakbyście rozbierali ten silnik 5,9 litra John Deere'a, no to niestety, żeby wyjąć wał, to trzeba wypróć cały silnik, no. Tutaj trochę przekombinowali. Ja ogólnie to jest, ja tutaj ten silnik kupiłem od serii 3000, to jest wolno ssący i będzie ten blok użyty do serii 4000, do wersji turbo. Kryza jest inna, tutaj taka, tutaj widzicie. Trzeba o 4000 założyć. Można go przezbroić, bo już taki manewr robiłem raz. Rozrusznik jest z drugiej strony. Tu trzeba trochę zeszlifować, będzie gdzieś chyba z tej strony. Chyba z tej strony, tutaj, o dosłownie tutaj, gdzie pokazuję. Takie ten nadlew trzeba będzie zeszlifować i nie pasują chyba dwie dziury. Co pamiętam. Tak, bo to są jakieś takie szersze, a w tamtym są, jest mniej, te otwory są na śruby mniejsze. Na dwie śruby nie będzie kryza przykręcona. Bo się nie da po prostu. A poza tym wszystko pasuje. Czym się różni to silnik? Jeszcze tak przy okazji wam powiem, tutaj osadzeniem na pompę wtryskową. Są trzy rodzaje, albo dwa. Dwa na pewno. Wersja turbo ma większe osadzenie i większy rozstaw szpilek niż tutaj. I wersja wolnossąca też ma inny. No i oczywiście korbowody i tłoki są inne. To jak wyciągnę, to może wam pokażę, chociaż tutaj tak trochę, kurczę, widzę, jakby to było turbo. Jakby to były korby od turbo, może z serii 50 zakładali te grubsze? Tak, no nie wiem, może mi się wydaje, może nie. Jak wyciągnę, to będę wiedział. Bo stworzeń na tłoku jest w wersji wolnossącej jest inny, mniejszy, cieńszy i stworzeń na tłoku i tłok, tak? Przez to jest otwór jest też. No i korbowo troszeczkę jest inny. Dobra, rozkręcam. Dobra, wyjąłem wał. W dwóch kawałkach oczywiście. Zobaczcie, jak ładnie tu pękł. Proszę bardzo. Pięknie. Tutaj już na końcówce, na koniec już się tam urwał. A tu pięknie pękał pomalutku. Mówię, co on tak pękł? Tak fajnie ten silnik wygląda. I te tłoki chyba to są z wersji turbo, ale zaraz wyciągnę z jednego, bo nie chcą wyjść. Wał jest piękny, słuchajcie. Piękny. Naprawdę, no nic do szlifu nie trzeba dawać. Tylko przyspawam tamtę końcówkę i ten, zakładam do drugiego silnika.
Stopy też, panewki zaraz zobaczę. Ale patrzyliśmy główne. To na moje oko to są nominalne. FM 1 i takie 0,1 albo pierwszy szlif, albo takie dziwne to znaczenie, bo jest 1, 1, 0, 1. Z reguły się inaczej to oznacza. A zaraz ten, kurde, on nie ma natrysk. Dobra, bo już myślałem, że nie ma. Ale tak patrzę, te korbowody odkręciłem. I tak patrzę. I tak patrzę, nie? Zobaczcie. Kurczę, światło tak źle. Ten, ten, ten. A później ten, ten, ten. Jakieś pokolorowane, mówię, nie? Zobaczcie. Tamten. Te trzy ostatnie. Te trzy mają... To są inne korbowody. To są inne korbowody. Kurczę, nie wiem, czy światło dobrze świeci, ale tu wyżej taki na ten nadlew jest. Widzicie to? Wyższy nadlew jest. A tu tego nadlewu nie ma. Są dwa typy tych korbowodów. Tu i tak te są takie świeże, ładne, ale ładnie mają tu 5 napisane, ten nie ma nic. Albo go obróciłem. Obróciłem go 6. Tu jest ładnie. Coś tu jest, jakieś 4 chyba wybite dziwnie. Nie, a tu jest już wybite jakaś taka czwórka kropeczkami 4, nie? Tu jest 5, tu jest 6, normalnie ładnie wybite numeratorem. A tu są kropkami wybite 3, 2, 1. No ktoś to znaczył, nie? Czyli ktoś już tu zaglądał. Ale powiem wam, że to... Zobaczcie tutaj, jak to pięknie wygląda. Tu od rozrządu. No aż dziwne, żeby ktoś tu zaglądał. Chyba że same korbowody tylko coś ruszali. Może korbowody zmieniali, bo tu jest jak, no wygląda to jak nowe, patrzcie. No idealnie wygląda, jakby to było do pierwszy raz rozbierane. Świeżutko, nic nie czyszczone, nie myte, nie dotykane. Uszczeleczka oryginał, cieniutka. Nie wiem, albo ktoś, nie, no mówię, tutaj raczej nie było to rozbierane z tej strony od rozrządu. Czyli wał, śmiem twierdzić, że oryginał, albo ktoś zrobił bardzo dobry remont i założył nowy wał. Paneweczki też są w idealnym stanie. Ta pierwsza jest przyjechana, wiadomo, bo był uszkodzony ten czop, nie? Urwany był wał. Jeszcze wyciągnę z ciekawości zaraz jedną dziurkę, zobaczymy te korbowody. A zaraz tu numery one mają. Czy to są te same? R 8034. A ten? No nie, no niby to samo.
No takie jaja by zrobili. Ale to takie ładne nowe, a te stare. Widać, że już przepalone, a te widać, że są nowe. No te trzy dziury, które założył nowe, czy stare? Firm John Deere by tak zrobił? Panewki tutaj. O, tu coś jest lepiej napisane. Bepco. No ale standard. Ale Bepco to nie jest oryginalny John Deere, nie zakłada Bepco. Czyli korby były zrobione. Ale standardowe. Co, no nowy wał może założyli. Coś tam wspominał ten sprzedający, że silnik był po remoncie. Korbowody dali ten, ale może nie były wyważone, ale coś tam, że nierówno pracował im tak właśnie. Że tak kulawo pracował, nie? Że mówią może od wtrysku. No możliwe, jak wtryski, no to musiał nie palić na innym wtrysku, na jednym garze. Wtedy by się urwał, bo na pusto latałby, nie? Dobra, tak to wygląda. Jeszcze i tak zobaczymy, czy tuleje. Trzeba powyciągać tuleje, zobaczymy, czy nie jest pęknięty ten blok tak jak tamten, ale oby nie. No i blok już mam goły, rozebrany, tuleje wyciągnięte. I jest dobrze. Jest dobrze, bo nie ma żadnych pęknięć. Tutaj pęka, czasami tutaj, na tej krawędzi, a najgorzej tu jeszcze jak u góry pęknie, to nic się nie dzieje. No, może tam kiedyś na pół blok pęknąć, ale to nie jest jakaś tam większa, nie stanowi większej wady, nic się nie dzieje z tym wtedy. Ale gorzej jak pęknie tam na dole, no bo wtedy tam już idzie woda do oleju, nic nie zrobimy wtedy już. A tutaj wygląda to dobrze, świeżutko, fajnie. W ogóle był silnik widocznie, nie był dużo zrobiony. Dopatrzyłem się, że wał musiał być nowy zakładany. Panewki też standardowe, nowe. Są Bepco. Bepco zdradziło właśnie to, że już było to robione. No i te korbowody, tak? Połowa takich, połowa takich. Tłoki powyciągałem, korbowody już zostają do odzysku, bo nie były obrócone, nic tam się nic z nimi nie działo. No trzy są nówki. Trzy są używane już, chociaż są inne, innej wagi. Tłoki wszystkie do wyrzucenia. Tuleje dwie zostawiłem, bo zobaczcie, hony jeszcze widać piękne. Chociaż tutaj trochę przyrdzewiałe, ale widać, normalnie widać honowanie. Tak, zostawiłem, niech tam sobie trochę poleżą, może kiedyś coś tam się z nich jeszcze przyda. Szczerze wam powiem, że mam taki blok, tylko z dziurą w bloku.
I tak właśnie sobie poszedłem teraz na złom, gdzie on leży. I patrzę, bo rozebraliśmy go. Tam się nie chrzaniliśmy, tylko rozebraliśmy go. Ten silnik. No wiadomo, dziura w bloku, co tam z nim, tam nie będziemy nic robić. Bo chyba, no korbowód się urwał chyba, no korbowód się urwał i zrobił dziurę w bloku. Ale tak patrzę na niego dzisiaj, bo jest coś tak wypruty w takim stanie jak ten. Patrzę na ten mój blok na złomie i mówię, kurde, on jest dobry. On jest dobry, bo tylko jest dziura w bloku, a tutaj nie jest popękany. I tu gdzie te tuleje siedzą, wszystko jest całe. Nic nie uszkodzone, nie? Nigdzie panewka nie była obrócona. <laughs> Także jakbym miał czas, powiem wam szczerze, tak dzisiaj do pracownika mówiłem, do Roberta, mówię, kurczę, jakbyś by było czasu trochę, to bym złożył taki silnik z tego demobilu, co tam jest. Nawet dwa mam od tego pękniętego bloku, też jakiś tam krzywy. Tak na sztukę, na takich panewkach właśnie używanych, ładnych, nowych. Bym złożył na sztukę, jakąś pompę tam odpalił go, ciekawe ile by pochodził jeszcze. I taki test tam go zrobił, nie? I tam w kitę mu, że tak powiem, pod YouTube'a taki. No ale mówię, to szkoda czasu. Pewnie by trzeba było coś tam do niego dołożyć jeszcze. No i to tylko mój czas stracony, a jakieś ego by to na tym moje zyskało, może, że to tam zrobiłem ze złomu. Także mówię, nie, trzeba zachować zdrowy rozsądek. Może kiedyś jak będę miał więcej czasu. Dopóki jak go jeszcze nie wyrzucę. Także zaraz wysyłam zdjęcia dla klienta, że już może przyjeżdżać po blok. Mam już na wymianę i myślę, że nasza dalsza współpraca będzie przebiegała fajnie. Mówię, polecam tym, którzy właśnie mają takie sytuacje, rozwiązywać problemy od zaraz, jak najszybciej, polubownie, ugryźć się w język, jak kogoś boli, w język, czy tam zacisnąć tyłek, jak kogoś boli, że parę złotych straci, że nic na tym nie zarobi albo jeszcze straci, to trzeba się zacisnąć tyłek i nie myśleć nawet o tym, tylko myśleć o tym, żeby sprawa była pozytywnie załatwiona. A uwierzcie mi, że to się zwróci. Że to się zwróci. Z mojego doświadczenia wiem, że mówię, dla mnie relacje z klientami, relacje z ludźmi są ważniejsze niż to, że straciłem parę złotych. Jak macie chwilę, chcecie posłuchać chwilę, to wam przytoczę kilka moich sytuacji z życia, gdzie miałem sytuację też takiego typu, że coś tam kupowałem maszynę, sieczkarnię, sprzedawałem jakiś element, nawet tego nie rozbierałem, cały element sprzedawałem. Później się okazywało, że jakaś tam wada była ukryta, że ktoś pospawał, odleciało, coś tam pękło. Wtedy chyba bęben pękł.
Oś bębna pękła, bo było spawane wcześniej, napawane. Ja oczywiście tego nie widziałem, bo nie rozbierałem aż tak dogłębnie maszyny. Przyjechała cała sprawna, sprzedałem ten element. No ale poczułem się do odpowiedzialności. Jakoś tam w ramach negocjacji ustaliłem cenę rekompensującą tego mojego klienta. No i zwróciłem tam jakąś kwotę, tak? Oczywiście klient był no, zniesmaczony, trochę rozżalony, tam zdenerwowany, może tak bardziej, że taka sytuacja, że tak go zrobiłem, bo to była maszyna do kukurydzy, sieczkarnia. Element był taki, który też mu się uszkodził i kupił ode mnie i mu się uszkodził tak samo i tak troszeczkę było nie w porządku. No niesmaczna była sytuacja, ale mówię, no jakoś doszliśmy do porozumienia, zwróciłem mu część kwoty, on tam postanowił zregenerować tamten swój bęben, czy kupić drugi, już nie pamiętam jak tam wyszło, no ale dogadaliśmy się. I dzisiaj ten klient, można by pomyśleć było, że dobra, no wycofał, nie chce mnie znać, nie? Tak byście pomyśleli sobie, że nie, pewnie nie chcecie znać. No i widzicie, tu się możecie pomylić, bo ten klient jest nadal moim klientem i ufa mi bardziej, ufa, wierzy, śmiało do mnie przyjeżdża, bo wie, że jak drugi raz się sytuacja taka wydarzy, że nie zostanie na lodzie, a wręcz przeciwnie, no nie, po prostu nie zostanie na lodzie, ma komfort psychiczny, kupując u mnie jakieś tam podzespoły czy części, ma komfort psychiczny, że zawsze będzie obsłużony dobrze, czy nie będzie oszukany, o tak może powiem. A nikt nie lubi być oszukiwany przecież, prawda? Dlatego takie decyzje właśnie podejmuję w takich sytuacjach. Oczywiście trzeba zwracać uwagę na cwaniaków i ludzi toksycznych, negatywnych, którzy tylko korzystają z takich okazji, bo tacy też się zdarzają. Ale to już ten temat nie będę ruszał. Tylko chcę powiedzieć, że jestem świadomy takich zachowań i wtedy postępuję troszeczkę inaczej.
Wyglądał na płasko.
Czekaj.
No tak jak teraz widzicie, nie?
Pakujemy silnik dla klientów.
Oj, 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 coś ty narobił. <laughs>
Taki oszust sprzedał taki traktor zepsuty.
Nie.
Co za oszust, nie?
Nie jest źle, nie jest źle.
Nie jest źle, słuchajcie, no trzeba jakoś, trzeba sytuację rozwiązać i blok właśnie jedzie.
Nie jest źle, bardzo dobrze.
Obejrzeliśmy, instruktaż dałem jak zrobić, żeby się nie popsuł znowu. <laughs>
Tak, bo będzie teraz moja wina. <laughs>
Nie no, widzicie, takich klientów, słuchajcie, no to chciałbym mieć takich klientów naprawdę i z takimi ludźmi to warto interesy robić i po prostu ze spokojem można sobie współpracować. Także polecam każdemu takich wyrozumiałych klientów i wesołych.
A ja polecam takich sprzedających, żeby wszyscy tacy byli, to by było dobrze.
Tak, oszuści.
Nikt by się nie denerwował. <laughs> Każdy handlarz to oszust.
No. Dobra. Pakujemy.
Bardzo dobrze jest.
Pakujemy.
Kładziemy, składamy i będzie chodzić wszystko.
Tak jest. Musi sprzęt, musi chodzić. Jeszcze pewnie się nie raz spotkamy.
Nie raz, bo po drodze mamy, nie?
Pewnie jeszcze. No.
400 kilometrów.
400 kilometrów to tak rzut beretem dla niektórych, także...
No, mamy po drodze, nie?
No.
To także nie jest źle.
A ciągnik był najlepszy z tego, z gospodarstwa, także...
<laughs>
Pierwszy właściciel.
Pierwszy...
Miało być dobrze, a wyszło jak zawsze.
No. Dobra, pakujemy, także widzicie, tym miłym akcentem kończymy ten filmik.
No, pakujemy i jedziemy, nie?
Pozdrawiamy wszystkich.
Pozdrawiamy.
Że dziękuję wszystkim za oglądanie i widzicie, czasami trzeba coś tam dołożyć, czasami trzeba stracić, żeby później było jeszcze lepiej. Pozdrawiam.